Witajcie serdecznie, tutaj GawędziAnka. Dzisiaj chcę troszkę porozmawiać o realizmie, o byciu realistą. W moim odczuciu realizm, bycie realistą jest najbezpieczniejszą postawą dla nas w ogóle w życiu, a szczególnie w dzisiejszych czasach. Wyróżniamy jeszcze optymistów lub pesymistów i można to zobrazować takim czymś, takim zdaniem, że pomiędzy jest dobrze, a jest źle, znajduje się po prostu słowo jest. I taki realista mówi, że po prostu jest. I jak sobie wyobrażę taką skalę, to właśnie po środku znajduje się osoba, która jest realistą. Jest to taka osoba, która nie jest targana emocjami, ani tymi, które ma pesymista, ani tymi, które ma optymista. Bo jedne, jak i drugie emocje, końcówki tych skali u pesymisty czy u optymisty są przesadzone, przekoloryzowane, nieadekwatne do rzeczywistości. A realista, wyobrażam sobie to tak, że znajduje się w takim spokoju. Widzi, co się wydarza, widzi rzeczywistość adekwatnie i zachowuje spokój, jasność, klarowność. Realista podejmuje decyzje adekwatne do rzeczywistości. Nie podejmuje ich z poziomu nadmiernych emocji negatywnych, lęków, strachów. Nie podejmuje też decyzji z punktu nadmiernego entuzjazmu, z emocji, które towarzyszą optymiście. Czy realista ma marzenia? Ja uważam, że realista ma marzenia i że tak naprawdę może je realizować skutecznie, dlatego że realista widzi, jak naprawdę wygląda rzeczywistość. Nie jest zamotany w emocje, uwikłany w różne historie. Jest po prostu. Takiemu realiście jest najbliżej do takiej postawy, którą nazywamy uważnością, bo to realista może być uważny, uważny na to, co się dzieje i adekwatnie do tego podejmować decyzje. Jakie ma możliwości, co jest w stanie zrobić, a czego nie jest w stanie zrobić. Nie stawia sobie przed sobą celów, które są dla niego niemożliwe do osiągnięcia.
Wie, jak to zrealizować. Zachowuje spokój i osiąga swoje cele. Myślę, że warto przyglądnąć się, kim ja jestem w życiu, do kogo jest mi bliżej. I oczywiście uważam, że nigdy tak nie będzie, że zawsze będziemy tylko realistami, że przechodzimy właśnie od optymizmu po pesymizm. Zależy pewnie od tematu, od dnia, od naszych zasobów. Jednak w moim odczuciu warto jest być bliżej realiście i codziennie podejmować wysiłki albo po prostu zastanawiać się, kim ja dziś jestem. Kim ja dzisiaj jestem. Nie wiem jak wy, ale mnie najbardziej zadowala odpowiedź, że dzisiaj jestem realistą, bo tylko blisko takiemu realnemu podejściu do rzeczywistości czuję się bezpiecznie. Nie daje mi to ani pesymizm i nie daje mi to optymizm. Jestem ciekawa też Waszych przemyśleń i jak Wy to czujecie. Pozdrawiam i do usłyszenia.